Każda pralka z linii Supreme Silence ma jeszcze jedną fajną rzecz, która przyda się każdemu z Państwa, mianowicie rurkę spustową wody, którą możecie spuścić nadmiar wody przed czyszczeniem filtra. Wiadomo, że filtr raz na jakiś czas trzeba wyczyścić, w związku z tym podkładamy oczywiście pod pralkę jakieś naczynie. Możemy odkręcić tutaj rurkę spustową. O, widać, że troszkę wody wypływa. Czy to jest ta woda, która standardowo zostaje Państwu w urządzeniu? Jak odkręcacie filtr, to zawsze macie problem taki, że ta woda znajduje się na podłodze, a Wy musicie używać ścierki czy jakiejś gąbki. No a w tym momencie widać, że woda już przestała lecieć. W związku z tym ja odłożę to naczynie i mogę już odkręcić swój filtr po to, żeby go wyczyścić. A i tak jak Państwo widzicie, filtr jest odkręcony, mogę go wyczyścić, a jednocześnie tu wszędzie mam sucho. I to jest super rozwiązanie, uważam, dla każdego, kto raz na jakiś czas czyści filtr w swojej pralce.